Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w grze Security Booth, czyli em, no, sieć parkingowy symulator. Po prostu gość, który stoi i wpuszcza ludzi na teren firmy symulator. Tyle, że ta firma jest jakaś podejrzana i tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją i to jest w ogóle taki trochę bardziej Papers, Please niż symulator e, parkingowego, więc zobaczymy, co tu się będzie działo. Poza tym jest piękna grafika rodem z P S jeden, więc to jest to, co ja lubię najbardziej. Proszę bardzo, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. E, ja się już prawie urodziłem. E, i, i, I co my tu mamy? Mamy sobie budeczkę, mamy telefon, nikt nie odbiera, mamy, o, job rules, czyli zasady pracy. E, pamiętaj, aby rozmawiać z osobą w samochodzie, muszą tu pracować. Mm, sprawdź jej e, rejestrację, jeśli ta rejestracja jest w rejestrze, to możesz ich wpuścić, jeśli nie, to musisz ich wygonić. E, otwieraj tylko pracownikom i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy, widzę, rejestr pracowników i rejestracji. Spo- Ło! Pan tu już czeka. E, sp- spokojnie, e, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Dzień dobry. E, dzień dobry. E, czy mógłbyś mnie wpuścić? E, jasne, żebym cię mógł wpuścić. A rejestracja G, G dwanaście sześćdziesiąt dziewięć. Nice. R G dwanaście sześćdziesiąt dziewięć, G dwanaście sześćdziesiąt dziewięć, G dwanaście, G dwanaście, G dwanaście sześćdziesiąt, a to jest G I dwa. To jest G I dwa czy G dwanaście? To jest G... Ja nie wiem, czy to jest G I, czy to jest G dwanaście. Okej, ale powiedzmy, że się zgadza. G I sześćdziesiąt dziewięć, tak? Dobra, mordo, wpuszczam cię, ryzykuję, proszę bardzo, proszę wjeżdżać. W razie czego wyrzucą mnie pierwszego dnia w pracy przy pierwszym samochodzie. Mam nadzieję, że to nie jest takie łatwe. A proszę bardzo, miłego dzionka! O proszę, kolejna osóbka, mordeczka, ziomeczek w jakim ładnym, zieloniutkim wolwiaku. To nie jest zieloniutki, to jest czarny wolwiak, no dobra. W ogóle my chyba w jakiejś Szwecji pracujemy, patrząc po samochodach. E, dzień dobry. Eee, okej, dzisiaj będzie ciężko w pracy. Okej, mordo, jasne, spoko, tylko ja muszę sprawdzić, czy ty tu pracujesz najpierw. Leo N trzydzieści jeden. Leo, Leon? Czy to gość nazywa się Leon? Leo N trzydzieści jeden. Leo, L E O, L E O, Leo? Nie ma tu takiego czegoś jak Leo? <gasps> Czy ten pan chce nas oszukać? A nie, Louis Woodhouse, Leo N trzydzieści. Ale nudy, wpuszczam cię, mordo, wpuszczam, wjeżdżaj. Czy my tu mamy może coś do zwiedzania fajnego? Czy możemy sobie coś popatrzeć? Na naszej budce może jakiś gołąb siedzi czy coś?
Co to był za dźwięk? To był dźwięk bramy, prawda? Bo się już przestraszyłem tak troszeczkę. Wchodzimy. W naszej budce jest ciepło, e, przyjemnie, nie musimy wychodzić na, na, na zewnątrz. W sensie, no musimy wychodzić, bo musimy em, sprawdzać rejestrację. Przydałaby się jakaś kamera, nie? Mamy przecież dziewięćdziesiąty szósty rok, come on! Już kamery były i wszystko mamy. Tutaj telefon ładny przecież. Czemu nie mam kamery, która się patrzy na rejestrację, co? Dzień dobry, witam serdecznie. E, prawie musiałem wziąć dzisiaj wolne, ale dzisiaj jest ważny dzień, żeby, e, żeby przyjść. Okej, mordo. Jasne. Good, good boy. Oh, who's a good boy? Who's a good boy? Zobaczymy, czy jesteś, zobaczymy, czy jesteś w rejestrze, bo wtedy będzie bad boy, a tak, tak tutaj się nie bawimy. Jak chcesz być good boyem, to musisz być w rejestrze. Proszę bardzo. Good boy, good boy. Jest, George Phillips, good boy. Who's a good boy? Who's a, proszę bardzo, proszę, wchodzimy. Who's a good boy? Proszę bardzo. Ech, takie rejestracje to ja rozumiem, słuchajcie. Takie rejestracje to ja rozumiem. Proszę, zapraszam serdecznie. Eee, czekamy na kolejnych pracowników. O proszę, kolejny i kolejne Volvo. Mówię wam, że normalnie pracujemy w Szwecji. E, witam serdecznie. E, kolejna nocna zmiana. Ha, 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 tak, no, no, przewalone. No, mordo, tak, dzięki za small talk. X T dwa M dwadzieścia osiem. X T dwa M dwadzieścia osiem. X T dwa. X T dwa M dwadzieścia osiem Mario Vilches. I co mi, Mario? Proszę bardzo, wchodzimy do środka. E, wpuszczam. Czy tu mamy w ogóle kogoś, kogo mamy nie wpuścić? Czy, czy, czy odważy się tu ktoś, ktoś w ogóle przyjść, kto nie jest pracownikiem? Chyba nie. E, co tu się... Chwila. Czy to tu było? O, ta karteczka, nie było jej tu, prawda? Co to za zabawa w Slendermana? Y, dwunasty szósty dziewięć... Telefon? Halo? Error code zero pięć zero cztery siedem siedem. Ale mi nic nie powiedziano, mnie nie przeszkolono, do, jeśli chodzi o błędy. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co powinno być. A... Okej, podekscytowanie było pośpieszone. Jesteśmy bardzo blisko, żeby zakończyć eksperyment. Mieliśmy kilka e, wypadków. Ktoś, e, ktoś jakby się wygadał, że Natasza umarła w, zeszły, w zeszłym tygodniu, ale i tak jest e, warto.
Jest warto co? Co wy za eksperymenty tu przeprowadzacie? Okej. Eee, wolałbym zostać w domu, grać w gry, ale zawołali mnie na jakiś e, emergency, czyli jest jakiś nagły wypadek, nagły przypadek. A U osiem siedem U I? A U osiem siedem U I? E, A U osiem A U osiem A U osiem A U osiem siedem U I? Ellen Brown, proszę bardzo, zapraszam serdecznie, proszę wjeżdżać. E, tej kartki tu nie było. Troszkę mnie to martwi, więc ja, ja tutaj sobie będę siedział w rogu, ja będę patrzył i, i, i żeby tu się nic więcej nie wydarzyło, prawda? O, mamy kolejnego klienta. Halo? O, przepana? Prze, przepana? Czemu tam ktoś stoi? Ha, halo? Halo, telefon? Alarm? Alarm? Eee, mamy tak po prostu gościa wpuścić? A another late night, tak, tak, okej, mordo. F A pięć A czterdzieści osiem. Podejrzany typo. Eee, jakie to było? F A pięć A czterdzieści osiem, mamy tu od razu Andreas Stavas. Andreas Stavas, mordo, ja cię wpuszczam, bo jesteś, jesteś dobrym ziomeczkiem. Czy ja mogę do ciebie pójść? Czy ja mogę ci dać w mordę? Czy to jest... O nie... Czy to jest w, w, jakby w, wpisane w pracę y, ochroniarza parkingowego, że mogę podejrzanym typom dawać w mordę, czy nie? Co ja mam? Co ja mam zrobić? Jeszcze karteczki mi tu jakieś wieszają. Come on. A... Ja sobie wejdę do środka. Ty, gościu, się lepiej nie ruszaj, prawda? Nie. A... Odjechał. Czyli jest wszystko w porządku, prawda? Wszystko jest dobrze. Um, prawda? E... Kto? Gdzie? Na dachu? Kto mnie tu pu... O nie, kolejna karteczka. Co tu się za wybuchy dzieją? Co wy tam robicie? Halo?
System failure.
System failure.
System failure.
Problem jakiś system, system pada, coś się dzieje, dzwonią do mnie, ja nie wiem, o co chodzi, jakaś karteczka, co to za karteczka?
System failure.
Eee, karteczka?
Jeśli, jak, jeśli dyrektor e, będzie przeprowadzał swoje testy, to e, nigdy nie uda nam się otworzyć pip z pip i pip. Zabrałoby to bardzo mało czasu, żeby to ukończyć. E, mamy jakieś tutaj tajne... O, dzień dobry. Ja, ja przepraszam, byłem zapatrzony w, w dokumenty. To jest Nowa Nexus, tak? Dzisiaj jest mój pierwszy dzień i trochę się zgubiłem. Czy wpuścisz mnie? Jasne, że cię wpuszczę, jeśli się zobacz, okaże, że masz dobrą rejestrację. D E cztery T dziewięćdziesiąt trzy. Chwila. Czy ty nie byłeś tym ziomeczkiem, który stał wcześniej i się gapił? D E cztery E osiemdziesiąt trzy, D E cztery. D E cztery. D E cztery. D E cztery nie, nie ma. Nie ma D E cztery, D E cztery, D E cztery. Nie ma. O, koleżko, o, koleżko, ja cię tu muszę, ja cię tu muszę wygonić. Nie, nie wpuszczę cię. W tył nazad tą swoją ładą. Nie wpuszczamy takich ludzi. Proszę bardzo, czy to jest Łada, czy to jest jakieś Renault stare? Nie, nie, nie wiem, nieważne. E, proszę bardzo, stoimy. Gościu, jedziesz czy nie jedziesz? Jedziesz, bardzo dobrze. Co to są za takie kliki? Coś tak klika, jak... Coś tu klika. Czy pojawiła się kolejna karteczka gdzieś? Czy gdzieś na naszej budce jest kolejna karteczka? Nie, ale mamy kolejny telefon. Czego? Dzięki. To jest to, czego ja potrzebowałem pierwszego dnia w pracy. A... Halo? O... Gościu, ja nie żeby coś... Ej, weź wracaj do domu, weź sobie wolne, weź L cztery, co? Pomóż mi! Komu mam pomóc? Co tu się dzieje? Halo? Pomóż mi. Eee... Eee, halo? Halo, nie, ja wchodzę. Czego? E, emergency, uwaga, jakaś...
Aha, w-, zamykanie systemów. E, bronie zabezpieczające aktywowane. L-, poziom tlenu zredukowany. Twoje, twoje rodziny zostaną poinformowane o twojej śmierci. Eee, ale ja nie, ja jestem tylko cieciem parkingowym, zostawcie mnie w spokoju. Eee, halo? Ktoś wyjeżdża. Proszę, proszę wyje-, proszę bardzo, zapraszam. Kim, jaką masz rejestrację, mordo? J H zero E czterdzieści cztery. J H zero E czterdzieści... E! Eee, Okej. To było zakończenie numer jeden, prawda? Przychodzą mi na myśl jeszcze dwa zakończenia, jakie można by było zrobić teoretycznie w tej grze. To znaczy, moglibyśmy nie wpuszczać nikogo od samego początku, albo moglibyśmy wpuścić tego kolesia, który był podejrzany, prawda? Więc spróbujmy nie wpuszczać nikogo, zobaczymy, co się stanie. Jeśli dobrze pójdzie, będziemy mieli dwa zakończenia i to będą łącznie trzy zakończenia, czyli wszystkie, które są w tej wersji demo. A jeśli odcinek by wam się spodobał i chcielibyście zobaczyć więcej tej gry, to wyszła pełna wersja, w której jest więcej zakończeń i dzieje się dużo więcej, więc zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało. Dzień dobry. E, ja od razu, e, panu mówię, albo pani, proszę bardzo. E, nie wpuszczam. Do widzenia. Nikogo nie wpuszczam dzisiaj. Dzisiaj nikogo nie wpuszczamy. Dzisiaj e, ratuję wam życie, bo byście wszyscy, e, wzięli i poumierali, więc, e, jakby, e, powinniście się cieszyć. Powinniście się cieszyć. Nikogo nie wpuszczam. Um, czy, czy będzie to miało jakiekolwiek znaczenie? Kolejna osóbka. Dzień dobry. Nie wpuszczam. Do widzenia. Dzisiaj mamy zamknięte. Proszę wrócić do domu. Witam kolejną osóbkę. E, pana dla odmiany nie wpuszczam. Proszę bardzo. Proszę sobie jechać. Nie ma to tamto. Nie ma wjeżdżania. Uratuję wam życie. Do widzenia. Oho. Dzwoni nam telefon. Błąd. Kod zero pięć zero cztery siedem siedem. To jest ten sam kod, co był. Czy serio tutaj nie ma żadnego innego zakończenia? Czy wszystko się będzie dało, działo tak samo? Zobaczcie, mamy karteczki.
Come on. Come on, nic się nie dzieje. Ciebie też nie wpuszczam, nara. Nara. Proszę bardzo, nie wpuszczam nikogo, wszyscy sobie stąd jedźcie. I mamy ziomeczka, który wyszedł i się na nas gapi, więc teraz nie wpuśćmy tej osoby, na którą on się będzie gapił. I zobaczymy, co się stanie. Czy on spróbuje w ogóle do nas przyjechać? Czy nie? Dzień dobry. Nie wpuszczam. No i okej, nasz ziomeczek tutaj przyjeżdża. Okej. To może dla odmiany wpuśćmy go, co? Dla odmiany go wpuśćmy. Proszę bardzo. Zapraszam. Bo wydaje mi się, że nie wpuszczając nikogo nie robimy żadnej, ale to żadnej różnicy, więc przynajmniej zróbmy tą różnicę, że wpuścimy tego ziomeczka. I co się teraz stanie? I co, dobrze rozumiem, że... Chwila, tu jest jeszcze, zobaczcie, jedna ta. Jeszcze jej nie widzieliśmy. E, dyrektor cały czas przeprowadza testy. E, zastrzelę go, jeśli to dalej będzie tak trwało. Oho. Mamy wybuch, to ja się schowam. Czy to jest wybuch? A... Halo? O, o! O, o! Okej. Czy mogę odebrać? Nie mogę. Ending drugi. Więc jaki był trzeci ending? Naprawdę nie wiem, co my tu jeszcze moglibyśmy zrobić. Wpuściliśmy tego gościa, moglibyśmy go nie wpuszczać. Może powinienem nie odbierać telefonów czy coś. Tak czy inaczej, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Jeśli chcielibyście zobaczyć pełną wersję tej gry, która jest płatna i którą musiałbym kupić, więc na razie tego nie robiłem, e, ale jeśli chcecie, to kupię i zobaczymy, jak wygląda pełna wersja tej gry. A póki co, do zobaczenia w kolejnym. Cześć!